Siemanko, dzisiaj pokażę wam build na Singularity, który nazwałem po prostu Early Game Singularity, nic jakoś specjalnego, jeśli chodzi o nazwę. I chciałbym zapodać wam jeszcze dwa newsy na temat tego killera, które mogliście nie wiedzieć, a mimo warto teraz zanotować w najbliższym czasie. Lecimy natomiast nad omówieniem buildu, czyli Denied Request. Pozwólcie, że nie będę mówił nazwy. Natomiast addon pozwala nam, że gdy zaczynamy mecz, MP regenerują się 30 sekund dłużej oraz survivorzy zaczynają mecz zarażeni, co pozwala nam właśnie zagrać bardzo fajnie early game, MP im się wolniej ładuje, więc możemy na spokojnie sobie zacząć mecz i zrobić poważne straty. Oczywiście, jeżeli uda nam się jakoś fajnie w fajnych miejscach złapać ludzi. Drugi addon, który mam wrażenie, jest trochę must have, w szczególności aktualnie, kiedy jest Make for This, znaczy Made for This, aktualnie abuzowane, czyli że overclock jest 25% dłuższy. Na wielu loopach czasami to było po prostu must have, żeby właśnie zniszczyć szybciej paletę, stunować, zostać stuna tą paletą, czy dostać slowa wtedy, a nie ze stuna i zniszczyć tą paletę. Bo trochę jak właśnie taki kinda must have addon. I jeśli chodzi o perki, Bamboozle, że mega polecam, póki sobie go jeszcze testuję, ale fajne przyspieszenie na okna, potrafi właśnie zamknąć lupę i wymusić paletę, dzięki czemu właśnie Singularity jest bardzo podniszczenie palet. Lethal, żebyśmy od razu wiedzieli, gdzie w ogóle nie są zarażeni, więc możemy od razu wtedy właśnie robić presję bardzo fajną na mapie. No i Jolcik, Sloppy Butcher. I ma właśnie spoko, taki regres od Jolta jest piękny, Sloppy właśnie spowalnia im leczenie, ma więcej czasu, żeby właśnie zarażać etc. Więc no. Natomiast jeśli chodzi o ten build, nie jest on jakiś przesadnie też super silny. Osobiście mam z nim problem, że wolę osobiście takiego spokojnego Singularity z Corruptem, gdzie sobie nastawi się kamery, bo jeżeli na tym buildzie skupicie się tylko i wyłącznie na chase'owaniu surwów, a nie zostawić żadnych kamer, potem możecie mieć problem z tym, że ciężko będzie spalać wam MP za pomocą kamer. Tak jak to robię w zwyczajnym buildzie i mimo to jest właśnie o wiele bardziej efektywne, natomiast ten buildzik for fun jest mega fajny. I co właśnie dowiedziałem o news właśnie z tym buildem jeszcze dodatkowo, że nie jest zapisany nigdzie w mocy, ale już wiki też to zapisało i grałem właśnie, były materiały o tym, że Singularity ma coś takiego, że im więcej mam surów zarażonych, tym overclock jest dłuższy o sekundę od każdego surwa. Więc dzięki temu właśnie, że mam wszystkich surów zarażonych na starcie, mamy najdłuższy slipstream, jaki tylko, slipstream, overclock, jaki tylko się da. To wychodzi chyba 8 albo 9 sekund około, nie pamiętam, jakoś gdzieś tak. Więc to jest mega fajne i to jest bardzo fajny news, warty zanotowania. No jak mówię, wcześniej nie było o tym kompletnie informacji. Oraz, co jeszcze devsi na forum mówili, to sobie zrobię altaba małego, a nadchodzą jeszcze buffy Singularity. Nie wiem, czy widzicie generalnie, jak ludzie grają Singularity w normalnych meczach. Osobiście nie spotykam właśnie go zbyt często, ale mam wrażenie, że ludzie kompletnie nie wiedzą, jak nim grać. Dlatego też kill rate niego nie jest jakiś wybitny i jak widzę, devsi szykują dość potężny buff dla niego.
Może zobaczymy, co przejdzie, mogą się jeszcze rozmyślić, natomiast Mandy, Dev Community Manager, mówi nam, że planują właśnie takie zmiany jak zmniejszyć jeszcze jeden crate, będą tylko 4 na mapie. EMP będzie regenerować 100 sekund, jeżeli nie będziemy oczywiście aktywnie przy nim stać. A samo EMP będzie powodować 10% spowolnienia, kiedy będziemy je charge'ować, a samo charge'owanie będzie trwać 2,5 sekundy. To mi się akurat podoba i to już właśnie proponowałem. Samo EMP będzie wyłączać kamery na krócej, tylko 45 sekund. To jest mega fajne, bo ta minuta była disgusting. I sam Singularity ma dostać więcej punktów w Deviousness, bo z tym Deviousness czasami bywa kiepsko. Więc to akurat możliwe, że we wtorek możemy spodziewać jakiegoś buffu Singularity, który na pewno sobie zobaczymy. Jak mówię, aktualnie Singularity sądzę, że jeżeli go dacie naprawdę fajną dynamikę, jest w stanie wyrobić z tym EMP, natomiast po tym buffie, oj, boję się, że może ten Singularity być naprawdę strong wtedy. Taki naprawdę, naprawdę strong. A nic, zobaczymy. Tyle ze wstępu, bo troszeczkę się rozgadałem. A też nie ma co przedłużać, więc guys, zapraszam was na Twitcha, link w opisie. Na pewno tam będziemy grać więcej Singularity, więc zapraszam, testuję sobie addonki, czy też inne rzeczy, które są aktualnie w grze dodane. No i co? Zapraszam do meczu. A Torment Creek, tu jeszcze nie graliśmy. <coughs> No i co? Szybki chase'ik. Szybkie chase'iwo. Oj, myślałem, że zrobi to. A nie zrobiła. Oj, ona chyba wie. Ona wie, guys. Więc rzuci palety. Mam. Ojej, ale się zdupiłaś trochę. Trzeba, bo nie wiem, kiedy mi zniknie. One chyba są czasowe, co nie? Nie, chyba nie są czasowe w sumie. A, mnie baguje. Okej. Ja chyba myślę, że będą mi tego robić bully. No to beka z nich. Muszę strzelić w środek. Ja mam jak strzelić w środek, to jest problem. No yo. No początek trochę słabo zagrałem, powiedział. I tak. A zbrązowy addon, dłuższy overclock.
Nice power drop.
Terrible construction.
Ja mnie do tyłu. Problem z tego właśnie tego, że ja nie mam kamer żadnych na starcie wystawionych. Więc potem za MP jest problem. Że nie wiem, jak jego spalać tak pasywnie. No na pewno nikogo nie ma. A, okej. Nie wiem, kiedy te MP były użyte. Mam tego na cisza.
Jeez, usable.
Na pewno pójdę na maina. O właśnie. MP użyte. Ja mi pety rzuciłem na łeb. Oj, zasiałem się. Jest w mainie, więc wiemy, żeby użyć kamery. No to jest tutaj, tutaj też jest cisza. Jak tutaj? Też jest cisza. Okej. Okay. Tak.
Te dwie kamery zrobiła. Zasięgu nie mam. Cześć! <laughs>
Weekend in the inferior.
Nice MP, bro. Holy shit, MP is so strong. Holy shit. I can't play this game. Insane. No to patrz, pyk, pyk. Mam kolejne MP. Jeszcze ciebie zaraz przy okazji. I ją też zarażę. Pomogę. Holy shit, bro. MP UP.
Your genes.
Zaszakiem. O.
Perfect destruction.
Mamy w dwóch miejscach na raz. W 50 miejscach na raz. Punkt. Ale nie muszę biec za nim. <laughs> Oh my god. Przede mną nie ma ucieczki. Wiesz co, Dox? No, ja coś gram przez Sloppy, Jolt, Corrupt i Deadlock. Jest taki trochę mój default. Sloppy pozwala kupić więcej czasu, żeby ogarnąć sobie spokojnie rzeczy.
You can be elevated to something more.
Chciałem się rozstawić na starcie, chociaż wziąłem Lethala, bo i to się kombuje z addonem fioletowym. Bamboozle jest moim zdaniem ciekawy.
Such a sad, low form of existence.
Jolt jest bardzo fajny, przyjemny. Bo teleportuje się dość sporo. I regeneruje sobie geny w tle. Ja właśnie chcę poświęcić czas na kopanie genów. Wiem?
Tylko że właśnie chciałem to na innym killerze niż on, ale no trudno. Trzeba zmienić? Nie, wtedy by nie dostał. Ale life'ik. Ale dystans zrobiłeś, no. A kurde. Nie mogę strzelić. No dobra. Don't check my profile. Sprawdzaj profil po meczu. Logiczna, co zmniejsza zużycie przedmiotów o 25, działa tylko przy pracy w grupie. I can.
Yes.
To działa ogólnie.
Most often does.
Po prostu na siebie i na twoich teammateów. Po prostu nie jest tak. Mogę zgadać głupotę. To jest tak, że on ci zwiększa ładunki, a nie zużycie zmniejsza?
Machine integrity, 43%.
Bo szczerze nie pamiętam, jak to było zapisane. Dokładnie, Wojtku. Jesteś wspaniałym programistą. Będą z ciebie ludzie. O kuźwa, lucky break na tej mapie. GG. I lost her. O, co tam? I. MP. Uuu, nice. No i to zwoltuję. Teraz nie masz biec.
Ale no to jest problem tego playstylu, co nie? Że nie kiedy stawić kamerę na spokojnie. Znaczy mam, ale no, strasznie biegu to robić. A fajnie by jakbym mógł testować progres? Nie, nie, nie są dobry pomysł.
Grovel, grovel, little worm.
Wiesz, że ciekawe, niedobre. No, dla mnie, myślałem, że jak coś ciekawe, to jest dobrego, co nie?
Grow
Wiesz, a mówisz wtedy właśnie, że ej, bo się dzieje coś nieciekawego, co nie? Robi się nieciekawie. I dobrze.
out of my way.
Nie wiem, co chciał zrobić. Uuu, źle mnie tepło. Nice. Oj, nie zeszło mi hita. Ale dostaję juice. Let him go, yeah. Let him cook. I ten taki nakręcon? To żadny nie jest kręcona na tej mapie. A, bez kitu.
You will be elevated to something more.
No ty ma to. Nie wiem, ja ich nie widzę. Nie się chowają po tej mapie. Więc patrząc po tym, ja chyba nie będę dał jej ściągnąć. Dobra, nieważne, jednak tam jest skręcone. O! Trzeba patrzę, bo mi zaraz zniknie. Tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, nie uciekła. Hej, Norbil.
Obstacle removed.
Jeszcze pod paletę. To zależy od twojej pozycji. Ja nie miałem kąta, żeby się zestrzelić paletą. Po prostu. Po prostu musi być zaraz za paletą, żeby ciepnąć pod paletą. No to pogryli już. Imagine ją znaleźć normalnie, co nie? Jak ona by nie jęczała.
Jak ktoś problem z adeptem na killerze? Norbil, zadam się jedno pytanie.
Chain integrity, 96%.
Jakie jest wymagane, żeby bić raz adepta na killerze? Ja pierdzielę i się ukrywają tutaj. Pytanie było podchwytliwe? Nie podchwytliwe, po prostu pytanie normalne. Nie. Ja dawno sobie daję. Kurwa, te gate'y mam wrażenie zawsze się lecą jakoś tak daleko od siebie na tej mapie. Wait, a nie jestem w stanie tego bronić stąd? Uuu, mam cover już. Nice. Muszę po prostu teleportować. Czekaj, do której? Do tej. O, jest. No! On mnie wyłączy! Nie zdążyłem. GG. No, bramy też tak nic do się otwierają. No. No chyba się nie dowiem, jak się robi tego adepta, no. Ajajaj.